Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu Alicja w krainie czarów, czyli po drugiej stronie lustra, czyli oglądamy wykresy odwrócone. Jeżeli rynek spada i wciąż kupujemy, i jeżeli rynek rośnie i wciąż kupujemy, to znaczy, że jesteśmy nieobiektywni. Warto czasem odwrócić wykresy do góry nogami i obiektywnie spojrzeć na to, co się dzieje. Na SP500 mamy trend wzrostowy. Wybiliśmy właśnie linię trendu wzrostowego, wybiliśmy dołem z kanału wzrostowego. Najbliższe wsparcie znajduje się na poziomie 4008. W przypadku jego pokonania idziemy na kolejną równowagę, czyli na poziom 4178. Co widzimy na Nasdaqu? Nasdaq pozostaje w silnym trendzie wzrostowym od początku 2022 roku. Jednak poszczególne odcinki zaczęły na siebie zachodzić, zatem mamy wyhamowanie tendencji wzrostowej. Właśnie Nasdaq wybija z trójkąta dołem i schodzi poniżej niebieskiej wstęgi. Target minimalny ruchu to gdzieś te okolice. Ile to będzie dokładnie? Około 13 066. Napotykamy tu bardzo interesujące wsparcie wynikające z ostatniego podwójnego szczytu. W silnym trendzie wzrostowym WIG20. Idealnie równe korekty i retesty. Jeżeli uda się zamknąć tydzień poniżej poziomu 1680, to mamy pierwszą oznakę słabości i idziemy na poziom 1740. W okolicach 1740 napotykamy wsparcie. W przypadku pokonania poziomu 1740 idziemy na poziom 1915. Co takiego jest na poziomie 1915? Będzie to piękny retest do poprzedniego szczytu. W silnym trendzie wzrostowym znajduje się Allegro. Jeżeli zamknie tydzień poniżej poziomu 26,29, to mamy sygnał sprzedaży i wyczerpanie impulsu wzrostowego trwającego od października. Sygnał sprzedaży wygenerował właśnie Asbis. Stop loss dla pozycji krótkiej to 13,13. Oczekiwany zasięg ruchu to 18,18. W trendzie wzrostowym spółka CCC, stop loss dla pozycji długiej 53,43. W silnym trendzie spadkowym JSW właśnie zrobiło retest do swojej wstęgi. Być poniżej 48,31 to trend spadkowy. Wybicie 4831 generuje nam sygnał kupna i zmianę kierunku trendu ze spadkowego na wzrostowy. Jeżeli nie uda wybić się 48,31, to bardzo mocne wsparcie napotykamy na poziomie 64,35. W silnym trendzie spadkowym pozostaje Bumech. Stop loss dla pozycji krótkiej to 29, natomiast target do spadków 76,68. Zauważamy tu bardzo mocne wsparcie. W silnym trendzie wzrostowym spółka KGHM. Doszliśmy właśnie do górnego ograniczenia kanału wzrostowego. Powinna mieć miejsce korekta trendu wzrostowego do poziomu 119,36. Spadek poniżej 119,36 da nam ruch nawet w okolice 144,85.
W silnym trendzie wzrostowym WIG Banki. Indeks osiągnął dość mocne wykupienie i najprawdopodobniej należy mu się korekta. Bardzo mocne wsparcie na poziomie 6137. Kolejne mocne wsparcie znajdziemy na poziomie 7090. Zachęcam Państwa do zabawy z wykresami odwróconymi. Około 50% transakcji nie potoczy się dokładnie po naszej myśli i dlatego trzeba trzymać bliskie stop-lossy. Niemniej jednak 50% da nam daleko większe zyski niż nasze straty, jeśli będziemy pracowali właściwie. I na zakończenie motto dnia. Nie tworzymy prognoz, które przekonują nasz umysł, że dokładnie wiemy, co się stanie. Po prostu bierzemy oczywiste sygnały do handlu, a jeśli nie działają, wychodzimy z pozycji. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.